Kobieta, odchodząc do kochanka, pozbawiła męża prawie całego majątku, zostawiając mu tylko starą chatę w górach i małą córeczkę. Tato, nie martw się, już ukarałam mamę. A następnego dnia żona ze łzami w oczach błagała o powrót. Przed tym jak zaczniemy, proszę o wasze wsparcie. Zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, skąd nas dziś oglądacie. Paweł Malinowski znał Agnieszkę jeszcze od szkolnych czasów. On wychował się w zwyczajnej, pracowitej rodzinie w Poznaniu, a ona zawsze marzyła o życiu na poziomie, markowe torebki, egzotyczne wakacje, mieszkanie w centrum. Żeby dać jej więcej niż mógł w wieku dwudziestu lat, Paweł skończył Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu i założył własną firmę transportowo-logistyczną. Wydawało się, że wszystko idzie jak po maśle. Interes się rozwijał, pojawiały się nowi klienci, a w domu czekała na niego uśmiechnięta żona i ich kilkuletnia córka Zosia. Paweł zawsze wracał z pracy na czas, bo kochał wieczorne kolacje we troje. Ostatnie tygodnie były jednak szalone. Nowi kontrahenci, rozmowy do późna, konkurencja depcząca po piętach. Tego wieczoru wrócił do mieszkania w bloku na Jeżycach dopiero przed północą. Cicho zamknął drzwi. Powiesił płaszcz na wieszaku, żeby nie obudzić śpiącej córki. W korytarzu usłyszał czyjeś kroki. To była Agnieszka. Stała z założonymi rękami. Twarz miała napiętą, a w oczach coś pomiędzy gniewem a strachem. Co się stało? Zapytał, podchodząc, żeby ją przytulić. Naprawdę chcesz wiedzieć? Odpowiedziała chłodno, jakby od niechcenia. Wyjęła z torebki małą kopertę i rzuciła na stół. Paweł zmarszczył brwi. Otworzył ją i wyjął zdjęcia. Serce mu stanęło. Na fotografiach był on, kompletnie pijany, śpiący na obcym łóżku. Obok półnaga dziewczyna. Nie, to jakaś pomyłka. Wymamrotał, czując, jak gardło mu się zaciska. Nie mam pojęcia, skąd to... Ja już wszystko wiem, przerwała mu Agnieszka, opierając się o ścianę. Te twoje biznesowe spotkania w klubach, powroty po nocach. Teraz mam dowód. Powiedz, od kiedy to trwa? Agnieszka, nigdy bym cię nie zdradził, głos Pawła drżał. Pamiętasz, miesiąc temu mieliśmy firmową imprezę w tym klubie na Starym Rynku. Byłem wtedy z Tomkiem, z Tomaszem Majewskim. Wypiliśmy za dużo, a on nie pozwolił mi prowadzić auta. Zawieźliśmy się do jego mieszkania. Oczywiście, przerwała z kpiną. I pewnie obudziłeś się z nieznajomą przez przypadek.
Zadzwonię do Tomka, zdecydował. Potwierdzi, że to jakaś ustawka. Wyciągnął telefon, wybrał numer, jeden raz, drugi, trzeci, bez odpowiedzi. To tylko dolało oliwy do ognia. Widzisz? Agnieszka mówiła coraz głośniej. Twój najlepszy przyjaciel nawet nie chce brać w tym udziału. Nie wierzę, że możesz myśleć, iż byłbym zdolny do czegoś takiego. Paweł przesunął dłonią po włosach, czując, jak w środku narasta panika. Mam już dość, syknęła. Jutro składam papiery o rozwód. Obróciła się i zatrzasnęła drzwi łazienki. Paweł został sam, wpatrując się w fotografię na stole. W głowie miał mętlik. Kto go wrobił? Dlaczego Tomek milczy? Nie był w stanie spędzić tej nocy w jednym mieszkaniu z żoną, która patrzyła na niego z takim chłodem. Wziął płaszcz, zjechał windą na dół i pojechał do biura. Tam, na starym, rozkładanym fotelu, udało mu się na chwilę przysnąć nad ranem. Następnego dnia w mieszkaniu panowała cisza. Nie było zapachu kawy ani radosnego głosu Zosi. Agnieszka siedziała w kuchni, wpatrując się w stół, a mała kręciła się w łóżku w swoim pokoju. Mamo, boli mnie brzuszek, usłyszał cichy głos córki. Nie mogę dziś zostać, mam ważne sprawy, odparła Agnieszka, zerkając na zegarek. Zadzwonię po babcię Helenę, przyjedzie do ciebie. Paweł tego ranka nie wrócił do domu. Cały czas czuł w ustach smak goryczy i upokorzenia. Wiedział jedno, ktoś bardzo chciał go zniszczyć. Poranek po nocnej kłótni był ciężki jak ołów. Paweł od wczoraj nie spał normalnie, a w głowie wciąż dudniły mu słowa Agnieszki. Jutro składam papiery o rozwód. W mieszkaniu na Jeżycach panowała napięta cisza. Agnieszka siedziała przy kuchennym stole w eleganckim, dopasowanym swetrze, z miną jak z marmuru. Przed nią leżała teczka z dokumentami. Formularze, odpisy, jakieś kserokopie. Zerkając od czasu do czasu na laptopa, coś wypełniała. To już postanowione? Paweł stanął w progu. Paweł, nie mamy o czym rozmawiać. Ucięła, nie podnosząc wzroku. Wszystko jest jasne. Z sypialni Zosi dało się słyszeć ciche wołanie. Mamo, źle się czuję. Agnieszka spojrzała na zegarek. Westchnęła teatralnie i weszła do pokoju córki. Co się stało? Zapytała, siadając na brzegu łóżka. Boli mnie brzuszek. Zosia przytuliła swojego pluszowego misia. Mogę dziś nie iść do szkoły? Mam dziś ważne sprawy, zaczęła Agnieszka, ale zaraz się poprawiła.
Zadzwonię po babcię Helenę, przyjedzie do ciebie. Niecałą godzinę później do drzwi zadzwonił dzwonek. Paweł zdążył się już ewakuować do biura, więc otwierała Agnieszka. W progu stała elegancka kobieta po sześćdziesiątce, Helena Grabowska, wyprostowana, w płaszczu z paskiem, w ręku trzymająca torebkę. Dzień dobry, córeczko. W głosie Heleny było ciepło, ale i nuta zmartwienia. Co się dzieje? Muszę załatwić pewne formalności, powiedziała Agnieszka wymijająco. Zosia trochę narzeka na brzuch. Helena uniosła brwi, jakby chciała coś dodać, ale machnęła ręką. Dobrze, zajmę się nią. Kiedy Agnieszka wyszła, Zosia wyskoczyła z łóżka jak sprężyna. Babciu, już mi lepiej, powiedziała z uśmiechem. A to ciekawe. Helena przysiadła obok. Dlaczego udawałaś chorą? Bo nie chciałam, żeby mama odprowadziła mnie do szkoły. Podsłuchałam wczoraj, jak się kłócili z tatą. Mama krzyczała, że chce rozwodu. Helena spojrzała na wnuczkę z troską. Zosiu, czasem dorośli podejmują decyzje, których dzieci nie rozumieją.
Ale ja wierzę, że twój tata nigdy cię nie zostawi. On jest niewinny, powiedziała dziewczynka stanowczo. Wiem to. Helena pogładziła ją po głowie. W takim razie musimy poczekać i zobaczyć, co się wydarzy. Kilka tygodni później w sądzie okręgowym w Poznaniu zapadł wyrok. Na sali siedzieli po przeciwnych stronach Paweł z adwokatem i Agnieszka z prawnikiem w modnym garniturze. Sędzia odczytał decyzję. Mieszkanie w Poznaniu i większość wspólnych aktywów przypada Agnieszce. Pawłowi zostaje tylko stary domek w Beskidach, nieremontowany od lat, z przeciekającym dachem i starymi meblami. Zosia miała pozostać przy ojcu. Agnieszka zgodziła się na to bez większego wahania, co dla Pawła było dziwne i bolesne zarazem. Kiedy wychodzili z budynku sądu, Agnieszka podniosła głowę wysoko, jakby odniosła największy sukces w życiu. Miała na sobie jasny płaszcz i ciemne okulary, a na ulicy czekał na nią granatowy S U V z przyciemnianymi szybami.
Do zobaczenia, Paweł, rzuciła chłodno, wsiadając do auta. Silnik zamruczał, a samochód zniknął za rogiem, zostawiając Pawła z poczuciem, że wszystko, co budował przez lata, rozpadło się w ciągu kilku miesięcy. Przeprowadzka do starego domku w Beskidach była dla Pawła jak cios prosto w żołądek. Kiedy zajechali z Zosią pod budynek, zobaczył obdrapane ściany, dach z łatami i krzywą furtkę, która skrzypiała przy każdym ruchu. W środku było zimno, pachniało wilgocią, a meble pamiętały chyba jeszcze lata osiemdziesiąte. Tata, tu jest strasznie, wyszeptała Zosia, przytulając się do jego ramienia. Wiem, kochanie, odpowiedział, gładząc ją po głowie, ale damy radę.
Codzienność w Beskidach była skromna. Zimą dogrzewali się starym piecem, a wieczorami siedzieli przy jednym stole, odrabiając lekcje przy lampie z żółtym światłem. Paweł próbował robić dobrą minę do złej gry, ale Zosia widziała, że jest przygnębiony.
Pewnego chłodnego jesiennego poranka Paweł smażył naleśniki, kiedy nagle ktoś gwałtownie zapukał do drzwi. Otworzył i zamarł. W progu stała Agnieszka. Rozczochrane włosy, rozmazany makijaż, na ramionach cienki płaszcz kompletnie niepasujący do pogody. Paweł, wybacz mi, wyszeptała drżącym głosem. Nie mogę bez was żyć. Zrozumiałam, co straciłam. Paweł postawił talerz z naleśnikami na stół i powoli się odsunął. Co ty tu robisz? Wczoraj jeździłaś swoim suwem po mieście, triumfując po wyroku, a dziś... W tym momencie do kuchni weszła Zosia. Stanęła kilka kroków od matki, patrząc na nią uważnie. Po co wróciłaś? Zapytała cicho. Zostawiłaś nas dla innego pana. Agnieszka zrobiła wielkie oczy. Co ty opowiadasz? Prawda. Zosia skrzyżowała ręce. Widziałam, jak odchodzisz z Tomkiem. Agnieszka zrobiła krok w stronę córki, ale Paweł natychmiast stanął między nimi. Nie podnoś głosu na dziecko, powiedział ostro, widząc, jak Agnieszka próbuje coś wytłumaczyć.
Nie masz prawa jej mieszać w swoje gierki. Paweł, proszę. Łzy spływały jej po policzkach. Tomasz mnie oszukał, wmówił mi, że prowadzisz podwójne życie. A ty w to uwierzyłaś bez słowa, przerwał jej. Wybrałaś kłamstwo. Agnieszka spuściła wzrok, ale Paweł nie miał zamiaru ustępować. Wyjdź. I nie wracaj, dopóki nie nauczysz się rozmawiać z córką z szacunkiem. Po kilku minutach drzwi zamknęły się za nią, a w kuchni zapadła cisza. Zosia usiadła przy stole, milcząc, ale w jej oczach czaiło się napięcie. Tato, ona naprawdę wróciła, żeby zostać? Zapytała w końcu. Nie, Zosiu. Myślę, że wróciła, bo coś się zmieniło i chce się dowiedzieć co, odparł. Jeszcze tego samego dnia do domu wpadła babcia Helena. Zdjęła płaszcz, uśmiechnęła się do wnuczki i skinęła głową na Pawła, żeby poszli porozmawiać na stronę. Paweł, muszę ci coś powiedzieć. Jej głos był poważny. Agnieszka i Tomasz od początku planowali ustawkę z tymi zdjęciami. Paweł aż się odsunął. Co?
To nie była żadna zdrada. Tomasz upił cię wtedy w klubie. Przyprowadził dziewczynę, żeby położyła się obok ciebie i zrobił zdjęcia. Wszystko po to, żebyś to ty wyszedł na winnego, a Agnieszka mogła przejąć majątek.
Boże. Paweł usiadł ciężko na krześle. Czyli wszystko było zaplanowane. Tak, Helena kiwnęła głową. Mam znajomego adwokata, Michała Czerlińskiego. Pomógł już kilku osobom w podobnych sytuacjach. Chcę, żebyś się z nim spotkał. A Agnieszka? Zapytał gorzko. Dlaczego teraz wróciła? Bo Michał już zaczął sprawdzać fakty i wygląda na to, że wpadła w panikę. Paweł podniósł wzrok. Umów nas jak najszybciej. Jeśli jest szansa to odkręcić, zrobię wszystko. Helena uśmiechnęła się lekko, ale w jej oczach było widać zmęczenie. Jutro przyjedzie Michał. Przygotuj się, będzie potrzebował wszystkich szczegółów. Paweł skinął głową, a w sercu pierwszy raz od dawna poczuł coś, co przypominało nadzieję. Następnego dnia punktualnie w południe pod stary domek w Beskidach zajechał srebrny sedan. Wysiadł z niego wysoki mężczyzna w ciemnym płaszczu, z teczką w ręku i spokojnym spojrzeniem. Pan Paweł Malinowski? Zapytał, podchodząc i wyciągając dłoń. Michał Czerwiński, adwokat. Proszę, wejdźmy do środka. Paweł wskazał mu drogę. W kuchni przy kubkach gorącej herbaty Michał odłożył teczkę i zaczął. Od pani Heleny wiem już sporo i mam dla pana dobre wiadomości. Wyjął kilka dokumentów i zdjęć. Ta kobieta z fotografii, którą rzekomo pan zdradził żonę, przyznała się, że została opłacona przez Tomasza Majewskiego. W zamian miała tylko położyć się obok pana, gdy spał pan pijany, i pozwolić się sfotografować. Paweł z trudem utrzymał spokój. Ona to podpisała? Tak. Michał podał mu kopię oświadczenia z podpisem. A to jeszcze nie koniec. Mamy też wydruki przelewów na konto pani Agnieszki, duże kwoty od Tomasza, na kilka dni przed złożeniem pozwu rozwodowego. Paweł oparł łokcie na stole. Czyli mogę to odwrócić? Jeśli pan będzie walczył, tak, Michał skinął głową. Ale to nie będzie proste. Będziemy musieli zebrać jeszcze świadków, dowody rozmów, wszelkie dokumenty, które udowodnią, że to była zaplanowana intryga. Zgadzam się, powiedział Paweł bez wahania. Dla siebie i dla Zosi. Rozpoczął się intensywny miesiąc. Paweł i Michał często podróżowali P K P z Beskidów do Poznania. Spotykali się z dawnymi współpracownikami Pawła, którzy widzieli, jak Tomasz i Agnieszka wychodzili razem z klubu tamtej nocy.
W kancelarii Michała, przy ulicy w centrum Poznania, segregowali papiery, analizowali zapisy rozmów telefonicznych. W kawiarni niedaleko Starego Rynku spotykali się z kolejnymi świadkami. Jedni potwierdzali wspólne wyjścia Agnieszki i Tomasza, inni mówili o dziwnych transakcjach na kontach firmy Pawła. Paweł, choć zmęczony, czuł, że po raz pierwszy od miesięcy idzie w dobrym kierunku.
Dzień ponownego procesu nadszedł szybciej niż się spodziewał. Sąd okręgowy w Poznaniu wyglądał jak zawsze, surowy gmach, echo kroków na marmurowych schodach. Na sali Paweł siedział obok Michała. Po drugiej stronie stołu Agnieszka. W granatowym garniturze i Tomasz w idealnie skrojonym płaszczu. Ona udawała pewną siebie, ale co chwilę poprawiała włosy. On stukał palcami w blat, unikając spojrzenia Pawła. Sędzia wszedł, wszyscy wstali. Rozpoczynamy postępowanie w sprawie wznowienia procesu w związku z nowymi okolicznościami, oznajmił. Michał wstał i spokojnym, ale pewnym tonem zaczął przedstawiać dowody. Zeznania świadka, która brała udział w inscenizacji. Potwierdzenie przelewów od pana Tomasza Majewskiego na konto pani Agnieszki. Wydruki rozmów telefonicznych świadczących o bliskich relacjach między nimi jeszcze przed rozwodem. Kiedy pokazał oświadczenie podstawionej dziewczyny, na sali rozległ się cichy szmer. To kłamstwo,
Wyrwało się Agnieszce, ale sędzia natychmiast uciszył salę. Pani Agnieszko, będzie pani miała czas na swoją wersję wydarzeń, powiedział spokojnie, notując coś w aktach. Tomasz próbował wziąć winę na siebie. To ja zaprosiłem koleżankę do mieszkania, Paweł nie wiedział, ale zdjęcia są prawdziwe. Tylko że zostały wykonane bez zgody mojego klienta w stanie, gdy był nieświadomy, trącił Michał. To jest podstawa do unieważnienia poprzedniego wyroku. Sędzia poprosił obrońcę Agnieszki o kontrargumenty. Ten jednak po krótkiej pauzie stwierdził: nie mamy nowych dowodów. Paweł spojrzał na Agnieszkę. Jej pewność siebie topniała z każdą minutą. Wiedział, że walka jeszcze się nie skończyła, ale tym razem to on miał przewagę. Po kilku godzinach przesłuchań, przeglądania dokumentów i zeznań świadków, sędzia wreszcie odsunął się od stołu. Sala zamilkła.
Sąd, po rozpatrzeniu nowych dowodów i przesłuchaniu świadków, postanawia unieważnić poprzedni wyrok w sprawie rozwodowej państwa Malinowskich, powiedział spokojnym, ale stanowczym głosem. Majątek, w tym mieszkanie w Poznaniu oraz udziały w firmie transportowo-logistycznej, wraca do pana Pawła Malinowskiego. Ponadto w związku z udowodnionym oszustwem i składaniem fałszywych zeznań, pani Agnieszce Malinowskiej odbiera się prawa rodzicielskie do małoletniej Zofii.
Przez salę przeszedł szmer. Paweł siedział nieruchomo, jakby nie wierzył, że to się naprawdę dzieje. Dopiero kiedy Michał lekko klepnął go po ramieniu, dotarło do niego – wygrał. Tomasz siedział ze spuszczoną głową, dłonie zaciskał w pięści. Agnieszka, blada jak kreda, wpatrywała się w stół. Ich adwokat zebrał dokumenty i bez słowa opuścił salę. Kiedy sędzia ogłosił koniec posiedzenia, Paweł wstał. Agnieszka zerwała się z miejsca i minęła go, nawet na niego nie patrząc.
Tomasz poszedł za nią krokiem człowieka, który stracił wszystko.
W drzwiach sądu Paweł zobaczył Helenę Grabowską. Czekała na niego z ciepłym uśmiechem, choć w jej oczach było widać ulgę i zmęczenie. Heleno, zaczął, ale głos mu się załamał. Bez ciebie bym tego nie dokonał. Zrobiłam to, co powinnam, odpowiedziała spokojnie. Kocham Zosię i chcę, żeby była bezpieczna. A ty jesteś jej najlepszym obrońcą. Paweł przytulił ją krótko, po męsku i odsunął się, kiedy usłyszał znajomy głos. Tato! To była Zosia, która wybiegła zza pleców babci. Jej policzki były zarumienione, a w oczach błyszczała radość. Wygrałeś? Zapytała, łapiąc go za rękę. Tak, kochanie. Wrócimy do naszego mieszkania w Poznaniu. Na zawsze? Dopytała z nadzieją. Na zawsze, uśmiechnął się Paweł. I nikt nam już tego nie zabierze. Kilka dni później stali już w progu swojego mieszkania na Jeżycach. Było puste i trochę zakurzone, ale dla nich pachniało domem. Zosia od razu pobiegła do swojego pokoju, by sprawdzić, czy w szafce zostały jej ulubione książki. Paweł stanął przy oknie w salonie, patrząc na znajomy widok. Tramwaj przemykający po torach, ludzie z siatkami wracający z zakupów. Poczuł w piersi spokój, jakiego nie znał od wielu miesięcy. Zosia wróciła. Objęła go w pasie i powiedziała: Tato, obiecaj, że już zawsze będziemy razem. Paweł spojrzał jej w oczy. Obiecuję, Zosiu. Będę cię chronił, cokolwiek się stanie. Prawdziwa rodzina nie rozpada się przez kłamstwa. Za ich plecami babcia Helena uśmiechnęła się cicho. Wiedziała, że droga była długa i trudna, ale teraz przed nimi otwierał się nowy rozdział, wolny od intryg, pełen bezpieczeństwa i wzajemnego zaufania. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw lajka, napisz w komentarzu, co o tym myślisz i koniecznie zasubskrybuj, bo najlepsze dopiero przed nami.